Niweluje stratę Jakub Kosowski. Ależ niesamowite, szanowni państwo, teraz zagranie. Tak grają najlepsi tenisiści stołowi w Europie. Wyrównany bilans szczęścia bodaj po tym zagraniu Koniecznego. Światowej klasy, szanowni państwo, gra teraz w defensywie Wang Yanga. Prowadzenie Roberta Florasa w decydującej fazie seta numer 1. Przeprosił Chen Weixing, trenerem grup młodzieżowych, gdzie? Oczywiście w Morlinach Ostróda. Ależ gra Zhen Menga teraz backhandem. Na początku tenisista stołowy Olimpii Unii. Ależ teraz bronił się Bartosz Such. Ależ teraz niewiele zabrakło Yoshidzie, żeby piłka trafiła w stół. Ależ akcja, szanowni państwo, no coś niesamowitego.
Wspaniałe wymiany fundują nam od początku tego pojedynku obydwaj gracze. Brawa po takim zagraniu należą się graczowi Polonii. Tenis stołowy w najlepszym wydaniu. Występował razem z Wang Yangiem w słowackim Stavoimpexie Holic. Drużynowe Mistrzostwo Słowacji wywalczone m.in. z Wangiem. Genialnie sięgnął po tę piłkę Mrkvička głęboko na backhandzie.